Marek Łakowski, dzień dobry Państwu. Pan Leonard Smolarski, dyrektor Śląskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Częstochowie, jest gościem w sieci. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu, witam wszystkich państwa bardzo serdecznie.
Patrząc na suszę, na wojnę za wschodnią granicą Rzeczpospolitej najjaśniejszej, grozi nam głód?
Panie redaktorze, polskie rolnictwo przygotowywało się, właściwie funkcjonowało przez wiele ostatnich lat bardzo sprawnie. Przed wejściem do Unii Europejskiej, czyli przed objęciem rolnictwa wspólną polityką rolną, polski rolnik, można powiedzieć, był bohaterem, bo w porównaniu z krajami Unii Europejskiej bez żadnego dofinansowania, bez żadnych dopłat, po prostu gospodarował na małych areałach.
I musiał protestować, bo domagał się swojego.
Domagał się swojego, ale ukształtowało tutaj polskiego rolnika tą samodzielność, pracowitość, te wszystkie wartości, które są potrzebne.
A jakby pan dzisiaj ocenił największe problemy polskiego rolnika, to co jest?
To znaczy dzisiaj, kończąc jeszcze ten wątek, od razu odpowiem, że później poprzez ukształtowanie, poprzez wspólną politykę rolną tego rolnictwa w ostatnich 20 latach, polskie rolnictwo jest bardzo prężne, mocne, niezależne i samowystarczalne żywieniowo i można powiedzieć, że posiadamy stopień bezpieczeństwa, wysoki stopień bezpieczeństwa żywnościowego. Czyli w naszym regionie też, w całej Polsce.
W naszym regionie też?
Polska eksportuje w tej chwili 40% produktów rolnych do krajów trzecich, w tym do Europy Zachodniej.
Bo wie pan, do czego dążę. W tym roku dożynki mają odbyć się w gminie Blachownia, a tam podobno jest tylko jeden rolnik. I pytam się, czy w innych gminach też jest podobnie, że na palcach jednej ręki można policzyć tych rolników.
To znaczy pewnie by tam w gminie Blachownia jeszcze tych rolników okazało się więcej. Natomiast generalnie trzeba powiedzieć, że struktura demograficzna, produkcyjna, ekonomiczna przez te szczególnie ostatnie 20 lat w Polsce bardzo znacząco się zmieniła. Czyli tutaj, to znaczy chodzi o to, że jeżeli...
Na gorzej, na lepiej? Podpowiem panu, średnia wieku rolnika to 51 lat.
Tak, dlatego są czynione działania. To już od wielu, wielu lat są programy dla młodych rolników, na przykład poprzez programowanie z działań wspólnej polityki rolnej, poprzez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. My jako Ośrodek Doradztwa Rolniczego też prężnie działamy w obszarze edukacyjnym. Jest wiele programów dla młodych rolników, czyli młodzi rolnicy po to, żeby mogli no, niezależnie funkcjonować, otrzymują dofinansowanie do własnych gospodarstw i do działań inwestycyjnych. Także tutaj
A dla takich starszych rolników jak ja to też są jakieś pomoce?
też są, panie redaktorze, wspólna polityka rolna objęła pomocą całe rolnictwo, całe polskie rolnictwo. Nie dlatego, że to jest polskie rolnictwo, po prostu chodzi o to, że wspólna polityka rolna tak naprawdę funkcjonuje od 1957 roku, w tak zwanych traktatach rzymskich. Tam doszli do wniosku te kraje, które cierpiały znaczący głód, szczególnie w okresie wojennym i powojennym, doszły do wniosku, że trzeba po prostu się zjednoczyć, znieść bariery celne i zacząć racjonalnie produkować żywność. I to wyszło.
No ale jest cudownie, jak pan opowiada, panie dyrektorze, a rolnicy co trochę wychodzą gdzieś tam na drogi. Coś się nie podoba.
To jest kwestia kolei, to jest inna kwestia. To jest kwestia taka, że dzisiaj, jak pan redaktor wspomniał, pandemia, COVID, no to spowodowało znaczący wzrost kosztów produkcji. Znaczący wzrost kosztów. Co to znaczy? To znaczy, że na przykład środki energetyczne, paliwo, energia elektryczna, no niesamowicie poszybowały w górę.
Ale to chyba nie tylko u nas.
To nie tylko u nas, natomiast na Ukrainie to jest osobny temat, ponieważ tam nie ma takich, tam jest bardzo mało gospodarstw podobnych do naszych.
Na Ukrainie również.
Tam są potężne holdingi kilkudziesięciotysięczohektarowe.
I dlatego oni mają tańsze zboże niż polskie.
Tak, dlatego to są, niejednokrotnie stoją za tymi holdingami jakieś biznesowe lobbingi z krajów zachodnich czy też z innych. I w związku z tym przy tak dobrych ziemiach, glebach, jakich są w Ukrainie, przy takiej skali produkcji, no to siłą rzeczy jest to dużo tańsze, bo to jest produkcja praktycznie ekstensywna, można powiedzieć, bez dużych nakładów kapitału i pracy i daje profit.
To powtórzę to pytanie, co dzisiaj najbardziej gnębi rolników, martwi?
Dziś wszyscy wspólnie, wszystkie instytucje, wszyscy ci, którzy pracują na rzecz rolników, instytucje publiczne i doradcze, instytuty i wszystkie te właśnie instytucje muszą dążyć do tego, jakby tak chciał najkrócej powiedzieć, żeby rolnik na swoim gospodarstwie mógł się utrzymać, czyli mógł mieć ten parytet dochodowy, godziwy dochód tak zwany, przynajmniej średni dochód taki, jaki jest w gospodarce narodowej. To nie jest zbyt on wielki, ale przynajmniej, żeby mógł się utrzymać i własną rodzinę, bo to są gospodarstwa, według konstytucji nasze gospodarstwa są gospodarstwami rodzinnymi. I druga część to jest taka, żeby drugi obszar tych problemowy jest taki, żeby konsument miał tą żywność jak najtańszą. To trzeba pogodzić, czyli w miarę niedroga żywność,
Trudno pogodzić. Chcemy kupować dobrą żywność. Dobra żywność kosztuje.
tak, dobra żywność kosztuje. I teraz do tego, jeżeli dołączymy do tego koszty produkcji, koszty nawozów, koszty środków ochrony roślin, koszty pracy, no to gdzieś powiedzmy powoduje to, że rolnikowi coraz mniej, coraz bardziej przestaje się opłacać i niestety te ceny zaczynają przyrastać.
No właśnie.
Ale co jest ciekawe, panie redaktorze i szanowni państwo, że rolnik z tych wzrostu cen dla rolnika to tak, żeby obrazowo pokazać, to może dochodzić dla dochodu rolnika z tego może być 7-8% do 10%. Resztę przechwytują pośrednicy, supermarkety, pośrednicy. Czyli w polskiej strukturze rolnictwa można powiedzieć, i my do tego powinniśmy według mojej oceny dążyć, żeby było jak najwięcej spółdzielczości, czyli wspólnot rolniczych, które ograniczają, skracają łańcuchy dostaw.
Ale to wracamy do kołchozów? Nie, nie to pan ma na myśli.
To nie są kołchozy, panie redaktorze. Tu jest takie mylne pojęcie, bo ja pamiętam, jak byłem jeszcze, bo ja przebywałem dużo na farmach skandynawskich.
Mówi pan coś o... Tam też były wspólnoty.
Bardzo mnie to raziła nazwa spółdzielnia, bo tam też się nazywała spółdzielnia i u nas też się nazywała spółdzielnia produkcyjna, rolnicza spółdzielnia produkcyjna. Oczywiście to są dwa światy, to są dwa światy. Ja to mogłem obserwować, widzieć, jak to funkcjonuje. To po prostu to jest coś nieprawdopodobnego. To jest tam była rzeczywiście prawdziwa spółdzielnia, może nie socjalistyczna, ale taka prawdziwa, z najprawdziwsza spółdzielnia. To znaczy rolnicy byli w posiadaniu oprócz własnych gospodarstw, oprócz mleczarni, oprócz rzeźni, to oni praktycznie, ten łańcuch dostaw był minimalny, minimalny, minimalnie skrócony.
Dobrze, na tych produktach rolnych, które w sklepach kupujemy, należałoby dopisać jeszcze nie tylko dobre, bo polskie, tylko drogie, bo polskie.
Dlatego podkreślam, to jest problem, rolnik tutaj na pewno rolnik, gdyby rolnik się wzbogacał na wzrostach cen, to na pewno by nie wychodził, tak jak pan redaktor wspomniał, na drogi, ponieważ jemu nie miałby czasu, jemu by się to nie opłacało.
Nie miałby czasu, nie opłacałoby się. No właśnie.
No, przyszedł taki moment rzeczywiście, że to się wszystko nawarstwiło. Plus jeszcze Sytuacja geopolityczna, plus tu też trzeba powiedzieć, panie redaktorze, działa prawo popytu podaży.
Dokładnie.
To jest doskonałe prawo oczywiście, które doskonale reguluje rynek i czasami się zdarza, że tych produktów jest mniej, czasami jest nadprodukcja. Konsumenci wtedy kupują taniej, drożej, no to się dzieje i to jest sezonowość produkcji.
A co by pan radził młodemu rolnikowi? Co dzisiaj się opłaca robić?
Panie redaktorze, to zależy, czym dysponuje taki rolnik, czym dysponuje.
Niczym.
Jeżeli,
Przyjdzie do was, wy mu doradzicie, pokażecie, gdzie pożyczkę wziąć jakąś, bo ODR przecież bardzo ładnie doradza.
no, to znaczy jest to możliwe. Może wziąć kredyt na zakup ziemi, w zależności od tego, jaką ziemię chce kupić.
No chociażby. No ziemię to ma po ojcu, ale nie ma traktorów, nie ma hodowli.
Są możliwości. Oczywiście dzisiaj jest to możliwe. Dzisiaj składa się wnioski o pomoc. Tych wniosków, tych działalności, interwencje to się teraz nazywają, kiedyś to się nazywały działania, jest bardzo dużo.
O ile aplikacja nie będzie szwankować, bo słyszę, że szwankują i potem się rolnicy spóźniają.
To znaczy, no to są jakby techniczne kwestie, gdzie rzeczywiście, no, jeżeli jest duże nabory, być może tam trzeba by było dopracować w szczegółach jakieś elementy.
Ale konkretnie, co dzisiaj? W co pan by poszedł jako młody rolnik? Drób?
Panie redaktorze, to trzeba...
Drób? Czy to ryzyko za duże?
Słucham?
Drób? Czy to ryzyko za duże?
To znaczy,
Ptasia grypa przyjdzie i do widzenia.
ptasia grypa, no wie pan, to nie można powiedzieć, bo to tak, zależy, czym się dany rolnik będzie interesował. Można uprawiać na przykład na małym areale warzywa, można uprawiać foliowe uprawy.
On nie chce się interesować, on chce zarabiać.
No to jak mówię, może zacząć od warzyw, można uprawiać zioła, można prowadzić, no bo tutaj jak gdyby można od razu wejść na wysokointensywną produkcję, w zależności od tego, jaki posiada areał gruntów, jaka jest struktura użytków rolnych, czym dysponuje, jakim sprzętem. No i gdyby zaczynał od zera, no to no niestety musiałoby to trochę potrwać, bo musiałby zakupić sprzęt, ciągniki, maszyny.
Na co może rolnik liczyć od dobrego wujka, czyli ODR, myślę, Ośrodek Doradztwa Rolniczego.
Panie redaktorze, my od 100 lat, 2 lata temu obchodziliśmy rocznicę stulecia doradztwa rolniczego, czyli tutaj Ośrodek Doradztwa Rolniczego edukuje i przekazuje te najnowsze trendy, najnowszą wiedzę dotyczącą tych wszystkich technologii, upraw, produkcji zwierzęcej, produkcji roślinnej.
I to są darmowe szkolenia? Darmowe szkolenia takie?
Tak, oczywiście my wiele prowadzimy różne projekty, to są szkolenia darmowe, każdy z rolników, ja zapraszam wszystkich Państwa, nie tylko rolników, bo też mamy oferty dla mieszkańców obszarów wiejskich, to jest dziedzictwo rozwoju kultury wsi polskiej, Tutaj właśnie <laughs> mogę powiedzieć o tym obiekcie, o którym pan redaktor pytał wcześniej. Jest budowany taki obiekt tutaj przy ośrodku doradztwa rolniczego.
No właśnie zastanawiałem się, czy wy macie czas na doradzanie, skoro od iluś lat budujecie taki hotel chyba, tak?
To znaczy, no, budową to się zajmują budowlańcy.
No tak.
<laughs> Jest wykonawca, teraz nastąpiła przerwa w tej budowie.
Ale to trwa trochę.
Słucham?
Trwa to trochę.
Trwa to trochę, no, moi poprzednicy rozpoczęli tą budowę w 17 roku, w 2017 i trzeba skończyć.
I trzeba skończyć.
No, umowa została zerwana, w związku z tym teraz kolejne procedury trzeba wszcząć, ażeby mógł kończyć.
Ale nie będzie to Stadion Śląski, że tak długo to będzie trwało, nie.
Nie, ja myślę, że nie, no bo myśmy zastali, ja w tamtym roku właściwie to zastałem ten stan budowlany, jaki jest, no i jest surowy, zamknięty, można powiedzieć, i teraz trzeba pozyskać środki finansowe, bo to też nie jest takie proste, no trzeba to gdzieś znaleźć, trzeba ogłosić przetarg, musi być sprawny wykonawca, żeby to wszystko...
Rozumiem.
Ale wracając jeszcze, panie redaktorze, chcę powiedzieć, bo właśnie rozpoczęła się kampania naboru wniosków obszarowych 15 marca, 17 marca i zapraszam wszystkich państwa do naszych doradców.
O, ważna rzecz. Nie tylko rolników.
Nie tylko rolnicy, znaczy no, ci, którzy mają, posiadają, chcą złożyć wniosek, jakikolwiek wniosek, ale tu mówię o kampanii, bo kampania charakteryzuje się tym, że skalowo duży zasięg po prostu obejmuje, to znaczy wnioski obszarowe, czyli to są te coroczne wnioski od 17 marca w tym roku do 15 maja, to jest ten podstawowy czas, termin, gdzie można się zgłosić do każdej gminy. W każdej gminie my jako doradztwo rolnicze obsługujemy każdą gminę. Tam jest nasz doradca.
Czyli mam jakiś nieużytek, duże obszary, warto przyjść i dowiedzieć się, czy coś mogę wziąć.
Tak, oczywiście, to jak najbardziej. Ja nawet bym no, bardzo zachęcał po to, żeby wykorzystać te możliwości finansowe, żebyśmy mogli te wnioski składać. W tamtym roku do agencji w województwie śląskim złożyło wniosków około 41 tysięcy z całego województwa.
To dużo? To dużo, to mało?
To jest, panie redaktorze, zależy do czego to przyrównać, bo jeżeli
No do województwa przemysłowego.
my posiadamy około 60 tysięcy gospodarstw w województwie śląskim, czyli 20 tysięcy mogło z tego, ale to też nie można tak powiedzieć, no nie było jakichś takich badań szczegółowych, natomiast no wielu rolników się dogaduje na tak zwaną nieformalną dzierżawę, no i wtedy oni nie składają, tylko składa ten który ma jedno gospodarstwo, powiedzmy, i sobie trochę chce powiększyć.
To już na zakończenie chcę zapytać, będziemy drożej płacić za produkty rolne, za owoce, warzywa, nie wiem, mleko, co tam jeszcze, jajka. Jajka idą bardzo szybciutko w górę.
Panie redaktorze, chcę powiedzieć tak.
My jako instytucje rolnicze, rolnicy, nam zależy na tym, żeby konsument miał jak najtaniej. I cała ta polityka rolna jest tak ustawiona.
Czyli przeciwko rolnikowi jesteś, nie?
Nie. Chcemy, żeby rolnik miał godziwe dochody, żeby mógł utrzymać rodzinę i siebie, żeby mógł inwestować, bo to też jest ważne, bo rolnik nie będzie dzisiaj jeździł tak zwaną C30.
A my, żebyśmy tanio kupowali.
A my, żebyśmy tanio kupowali.
Da się połączyć ogień i wodę?
I da się to połączyć, tylko trzeba no, mądrze to wszystko ustawić.
I zostawmy na tym naszą rozmowę.
I to się dzieje. I to się dzieje, panie redaktorze.
Pięknie dziękuję. Pan dyrektor Leonard Smolarski był gościem w sieci. Bardzo dziękuję, panie dyrektorze.
Bardzo, bardzo dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu. Jeszcze raz zapraszam do korzystania z usług doradztwa rolniczego w Śląskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego.
I przyłączamy się do tych życzeń.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.